Można bliżej. Będzie nam łatwiej mówić do was, jak podejdziecie. Szanowni Państwo, dzisiejszego wieczoru przypadł mi w udziale zaszczyt wystąpienia przed Wami w roli gospodarza tego obiektu i przywitania Was w co niniejszym czynie. Bardzo jest mi miło, że tak licznie się zgromadziliście pomimo pięknej pogody. Ja na Waszym miejscu byłbym nad jeziorem, gdybym nie musiał być w robocie. Także tym bardziej dziękuję. Dzisiaj prezentujemy Państwu wystawę Ludzie kraju środka autorstwa Janusza Kolondry. Janusza pewnie wszyscy znacie, więc o nim nie będę za dużo mówił, on pewnie o sobie coś tam opowie. A propos wystawy, taka myśl mi się nasuwa, że piękne w tej wystawie jest to, że pomimo tego, że ewidentnie jest to wystawa podróżnicza, reportażowa, niesie też ze sobą taki wielki w moim mniemaniu ładunek artystyczny, co jest super miksem i tego Januszowi gratuluję. Przekazuję głos.
Dziękuję. Tak już Grzegorz ładnie powiedział parę słów o mojej wystawie i ja teraz nie wiem, co powiedzieć. Ludzie kraju środka już generalnie bardzo Dosłownie przedstawia, o czym jest wystawa. Nie jest to tajemniczy tytuł, ale jednak chciałem powiedzieć, że robiąc zdjęcia, przyświecał mi cel tego, żeby troszkę przybliżyć odbiorcy postać typowego Chińczyka. Bo wiecie, ja zakładam, że w takiej masowej świadomości Chińczyk to jest po prostu część wielkiego społeczeństwa, trybik w machinie, tak się mówi, prawda? U nas często można słyszeć, że może ludzkie życie w Chinach niewiele znaczy. Tak myślę, że odbieramy to tylko na zasadzie właśnie części wielkiego organizmu, 1,5 miliarda ludzi niemalże. To można się zastanawiać, gdzie tam pojedynczy człowiek jakieś swoje miejsce znajduje, prawda? Czy można myśleć o człowieku jako o jednostce, czy tam temu człowiekowi jako indywidualnemu bytowi coś przyświeca, czy on ma jakieś swoje własne cele, pasje, hobby, styl życia. I to, myślę, można zaobserwować, żyjąc tam. I poprzez tą wystawę mam nadzieję, że troszkę przedstawiam bliżej tego anonimowego dla nas chińskiego człowieka. W głowie podzieliłem sobie tą wystawę na takie cztery sfery, którymi są kolejno taki bardziej aspekt duchowy, hobby i pasje, styl życia i powierzchowność. I myślę, mam nadzieję, że można to zaobserwować w tych zdjęciach. To są takie rzeczy, które chyba najbardziej definiują po prostu statystycznego człowieka. Muszę przyznać też, że to nie jest, że ta wystawa może nie jest w 100% pełna, bo niektóre aspekty nie są może tak blisko poruszone, choćby gwałtowny rozwój technologiczny i to, jaki wpływ wywiera na człowieka. Moim zdaniem ten gwałtowny rozwój technologiczny troszkę nam zaciera ten taki rdzeń charakteru, może jakiegoś człowieczeństwa i to jest oczywiście widoczne, ale ja jednak wolałem jeszcze skupić się na tych aspektach, które mogą zniknąć.